Chciałem pokazać, jak zrobić uszczelkę na kubek najprościej i później jak zrobić. Więc tak, bierzemy kubek, mamy koszulkę termokurczliwą, wkładamy ją, obcinamy tutaj kawałek, może trochę za długo. Pyk. Bierzemy element ze starego kartomizera, wkładamy go do środka, do kubka, to o, trafiliśmy. Bierzemy zapalniczkę. Moja coś licho pali. O, udało się, bo chyba mało gazu jest. Lekko podgrzewamy. Zostawiamy na momencik. Niech wystygnie. Tak, w palcach można to zrobić. Przytrzymujemy, wyciągamy elemencik i mamy gotowy, gotową uszczelkę. Ona jest trochę za długa. Ja ją przytnę minimalnie. O! Mamy gotowy, ładny kubek z uszczelką. Teraz pokażę, jak kręcę grzałki ja. Tu jest już przygotowana nitka, knocik, ale w środek jest wbita igła. Nie obok, tylko w środek. Duże znaczenie przy grzałce zauważyłem, że ma to, żeby igła, yy, drucik bardzo ściśle oplatał knot, bo inaczej to bulgocze, pryszcze, ogólnie jara słabo, nie? Teraz bierzemy drucik, tu już przyciąłem kawałek, przykładamy. Z racji tego, że ja u siebie palę na tubie, więc muszę mieć większy opór, dlatego robię minimum cztery zwoje, a że tu jest drut, ściśle właśnie odkręcam, osiemnastka, to tych zwoików robię pięć. O, o. I mamy piękną grzałeczkę. Dość wąska, jak widać, widzicie? Nie przesuwa się, bo jest na igle. Lekko teraz popuszczamy i możemy jeszcze paznokciami lekko o, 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 tutaj dociągnąć to. Ale ogólnie już jest cacy. Wezmę teraz ten kubek, pokażę. Ono tu się idealnie wpasuje. Widzicie? Idealnie wchodzi. Pięć zwojów idealnie pasuje. Nie ma problemu żadnego. No i to by było na tyle. Myślę, że to jest lepszy sposób z igłą w środek niż obok, no bo tak jak powiedziałem, jednak mamy dość ściśle nawinięte i nie mamy obaw później, że pryszczemy. I to by było na tyle. Dziękuję.